Wielka sobota w PKO Bank Polski Ekstraklasie. Na ten dzień władze ligi zaplanowały aż 4 mecze 29. serii spotkań. Na początek obejrzeliśmy starcie Piasta Gliwice z Koroną Kielce. Obie drużyny do tego spotkania przystępowały po zwycięstwach 2-1 w poprzedniej kolejce. Piast pokonał Pogoń Szczecin, a Korona lepsza była od Widzewa Łódź. Ten mecz zaczęliśmy z kolei od niecelnego strzału Mariusza Fornalczyka. W odpowiedzi rzut wolny i uderzenie również niecelne Michała Chrapka. Teraz stały fragment gry dla gości z Kielc. Strzelał Dawid Błanik i zmuszony do interwencji Frantiszek Plach. Rzut rożny dla Korony. Błanik w pole karne, piłka wypada poza szesnastkę. Mariusz Fornalczyk i tym razem Fornalczyk strzelił celnie, jednak spokojnie wyłapał to uderzenie Frantiszek Plach. Teraz Błanik w pole karne, Pau Resta i ta przewaga Korony w pierwszej części gry potwierdzona golem. Pau Resta z trzecim trafieniem w tym sezonie, a Korona 4 z ostatnich 5 bramek zdobyła właśnie po strzałach głową. To już fragmenty drugiej części gry. Zagranie na skrzydło do Zedatki, ten strzela i odbija piłkę na rzut rożny Rafał Mamla. Zedatka wciąż czeka na pierwszego gola w PKO Bank Polski Ekstraklasie. Chwilę później kolejna akcja Piasta. Zedatka na skrzydło do Miłosza Szczepańskiego. Miłosz Szczepański w polu karnym uderzał jednak zbyt lekko, by zaskoczyć bramkarza Korony Kielce. Na kolejną ciekawą akcję przyszło nam czekać aż do doliczonego czasu gry. Kostadinow przedłużył piłkę do Tomasza Mokwy i mamy w Gliwicach remis 1-1. Dla Tomasza Mokwy to pierwsze trafienie w tym sezonie, a Korona Kielce już czwarty raz w 2025 roku remisuje na wyjeździe 1-1. Gol w doliczonym czasie gry pierwszej połowy, gol w doliczonym czasie drugiej części gry i Piast Gliwice podzielił się punktami z Koroną Kielce, a to oznacza, że w tabeli PKO Bank Polski Ekstraklasy gospodarze zajmują 10. pozycję z 38 punktami. Korona jest 11. i ma oczko mniej. Piast Korona 1-1.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.